Witam was, widzowie, i dzisiaj myślę, że coś sobie tak pokopiemy może jakieś nasze jedzenie. Kurde, zapomniałem, zapomniałem się strony. No ale przepraszam was bardzo. Czekajcie tylko. Muszę telefonu. Tylko tylko to skoro zablokować. Gdzie się tutaj się... Co to? Co to jest? Co tutaj? No co tutaj stoi? Widzowie. Jakieś dziwne wieżowiec. Co ma? Nie wiem, co to jest za bardzo w ogóle. O. Kurde. No. O. Zrób checkpoint. Dobra, robię. Na wieżowiec z jego skocz. Pomylili się dobrze. Tych, nie wiem, co to jest. A, chyba tam jakaś dźwignia będzie na górze. Czy co? O. No przerwę. Co, i na samej górze będzie. Ja i to... Czekajcie, ja chyba nie zrobiłem checkpointa. O nie. Jest. Checkpointa nie zrobiłem sobie. Niczego nie punkt powiedzenia, dobra. Lecę na górę. Lecę na górę, widzowie. Lecę na górę. Co się stało? O. E, czekajcie. Czekajcie, widzowie. Dobra, e, ten. To była chwilowa pauza tylko. Bardzo chwilowa pauza. Musiałem coś ten ustawić. Nie wiem, bo to jest akurat weszło na czyjąś mapkę. Słuchaj, pozwiedzaliśmy czyjejś mapce, a to okazało się coś takiego. Ale pewnie kto pierwszy tutaj dołączy, to może to ten. Ja lecę na samą górę. Co przycisk tu jest? No, spadam stąd. Dobra. Chcę zobaczyć. Wow! Jak wysadza wszystko! Ja nie mogę, co się tu stało. Ej, zobaczcie, chata przeżyła. <laughs> Nie, nic nie przeżyło. <laughs> Ktoś podłogi nie zrobił. Ale to koks w ogóle było.
Kto mógł takie coś wymyślić? Nie no, no teraz musimy się mieć. Jak to był taki wielki wieżowiec. Taki to był wielki wieżowiec, bo ja na się świat myślałem, że nie wiem, była pustka jakaś, byłem gdzieś daleko, patrzyłem się cały czas. Znalazłem i tylko szkoły się jakiś wież. Jakiś wieżowiec. Jakiś, to jakiś wieżowiec to był. Wieżowiec to był. Jakiś dziwny ten. Wieżowiec to był jakiś dziwny w ogóle, wiecie? Jakiś wieżowiec. Zobaczyłem, pomyślałem, że sobie go nagram. Czekajcie, dajcie bitka teraz. Uff, szlamy macie. Ut, ten, dobra. Kibla, dobra, chodźcie się z jakimś gigantem jeszcze pobiję. Ale dobra, wiecie się, chyba coś robi noc. Że sobie kreatyw, dobra. No to fajne było. Ale nie pomyślał tyle, zupełnie chyba podłogę, no. Tak jakby się odrodziłem, jak się gdzieś dalej odrodziłem. Ale na zdjęcie jakoś przyszłem, czekajcie. E, pogoda. Kurde, co włączyłem. Dobra. No i to chyba by był koniec odcinka. Co on w ogóle tutaj budował? Chciał coś pewnie zbudować, jakąś cieć. Jakiś gość chciał cieć tutaj jakoś zbudować pewnie. Ale mi się pewnie nie udało. Myślę, że zrobię jakiś wieżowiec. Albo coś tu było tutaj doczepione. Z bedrocka już zobaczyłem. Coś dodatkowego przedtem. Ja nie wiem, co to było, ale nie wiem, ale na tym świecie już ustawić co chcesz. Byłam tego bedrocka. Ui, i się można to funkcjonować. Zrobiłem coś z tego odcinka, widzowie. Zrobiłem krótki ten film dzisiaj, no bo nie wiem. Film wyszedł krótki, no bo nie wiem, zauważyłem ten, że chciałem krótki filmik jakiś nagrać. Ale tak to w ogóle widzowie będą wychodzić filmy codziennie, a czasami nie codziennie, czasami dwa razy, czasami jeden, czasami co dwa dni, czasami co jeden, czasami co trzy, no i tak w ogóle. Max co trzy akurat będzie, jestem. No wiecie. To ten. E, pięćset, znaczy nie pięćset, tylko pięćdziesiąt subów i nagrywam e, z kimś, z jakimś przyjacielem moim na YouTube'a.
Na, idziemy na światach grać. Razem wszyscy. Ja sobie swój, utworzę swój świat cały. No i będzie dobrze. Jan dołączy, dam go znajomego. Znaczy nie Jan, co ja powiedziałem, no bo to jest mój brat tak naprawdę. To on dołączy i będziemy grać. Znaczy kto to? Nie wiem kto, ale ja to uzgodnię. No i więc to jest co chciałem powiedzieć i spoglądaliście, żeby chciałem pokazać, to chciałem powiedzieć jeszcze. Chciałem coś powiedzieć, jeszcze coś fajnego nagrać, więc to było tyle z odcinka, więc pa, widzowie.